Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy z Miłoszem, przywitaj się, Miłosz.
Siemano.
No, także widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film, to też będzie bailando. Widzowie, ktoś mi napisał w komentarzu, że te action i ten, no jakby znak na środku, to go chyba wkurza, więc ogarnąłem specjalną aplikację. Jak możecie zauważyć, mam powiększoną myszkę i jeszcze mam tu podświetlanie na tę myszkę. Mam ekran ogarnięty elegancko. Także proszę się mnie już nie czepiać. Mam wszystko wyregulowane, pięknie zrobione i mam nadzieję, że wam będzie się dobrze oglądać moje filmy. No a tak w ogóle to dzisiaj mamy Cleverbota. Nie wiem, czemu to logo jest takie podobne do Google'a. Ale okej, nie wiem, co ja mu to pisałem, to fajnie. Dobra. Co możemy napisać? Czy zasubskrybowałeś już mój kanał? Dobra. Czy zasubskrybowałeś? Czekajcie. Czy zasubskrybowałeś kanał? O nie. Czekajcie, bo kliknąłem caps locka. Kanał Ketr. Dobra, nie. No to za subskrybuj. No to zasubskrybuj. Poczekajcie, bo nie wiem, o co chodzi. Jakby mam pytanie. Co to jest? Lititile Monster 96. No. Dobra, ja nie wiem, co to jest. I czekajcie, znowu drzwi zapomniałam zamknąć. Ej, dajcie chwilkę, widzowie.
Dobra. Ja jestem. I teraz tak. Poczekajcie. Co teraz tu zadać? No to zasubskrybuj. No to poczekajcie. <laughs> Napiszmy, ile jest 5. Jest tu razy. Nie wiem, jak się razy robi w komputerze. Gdzie jest X? X, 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 bo jest plus. No to 5 plus 5 <laughs> równa. Gdzie jest równa? O, tutaj jest równa się. Nie. Równa się. Dobra. 5 plus 5 równa się. Oglądasz mnie? Co? <laughs> Nie wiem. O, nie wiem. Tak, napiszmy. To będzie na pewno dobry pomysł. Ja ciebie też Cleverbot. Cleverbot.
Ja mu powiedziałem, że na co odpowiada rzeczownik, a on napisał na pytanie. Jakie pytanie? Na co?
Ja nie mogę, dobra. Ja napisałem 5 plus. No ile to jest 5 plus 5? 5 plus 1 równa się, zobaczymy. A ty? Tak, a ty? No, równa się 6. No, Cleverbocie. Gdzie tu jest 6? Cleverbocie. Aha. Widzowie, już wolę z czatem GPT porozmawiać niż z tym, bo serio, wolę z czatem GPT porozmawiać niż z tym Cleverbotem. Dobra, no to okej. Ile masz lat? <laughs> Co ciebie to obchodzi? Ej, no! Sztuczna inteligencja już jest milsza niż ta sztuczna inteligencja, ty Cleverbocie. A co ciebie to obchodzi? Bo jest. Nie.
Szy, ty, ucz, no, no. Nie mogę on zrobić, widzowie, dlatego czasami ten w filmach mam, no, bez on. Mam na przykład gramy z chmurka, bo nie mogę zrobić on. Bo jesteś sztuczną in ty i l i g n c ją. Tak.
Jesteś ze mną?
Tak.
Nie ma ciebie. Aha, jestem ze mną.
Ej, bo jesteś sztuczną inteligencją, tak poddała się. Co sztuczna inteligencja poddała się, dobra, nie wiem, o co tu chodzi, widzowie. Dobra, lecimy dalej. A widzowie, w ogóle wpadajcie też na Ketr Plus i na Ketr Games, bo są dwa nowe kanały. A jeszcze, czemu ja dzisiaj zapominam wszystkiego powiedzieć, widzowie? Albo na 1000 subskrypcji, albo na 500. Robię też mocną rzecz, bo na 100 subów nie da się dwóch rzeczy. No może na 500, ale no... Miło by było, gdyby było 1000 subskrypcji na tym kanale, bo będę wam bardzo wdzięczny. Także dobijamy 1000 subskrypcji challenge. No. A na 500, może na 500 zrobię tę mocną rzecz, bo nie wiem. O, no to i napiszę, co zrobić na 500 subów. Serio nie wiesz? No. Co tu wyskoczyło, widzowie? Ej, to było dziwne, to było dziwne. Nie wiem, co wyskoczyło na środku nagle, ten Clever. To cię nie lubię.
<laughs> Ej, ja napisałem... Ketr. Ja napisałem, dasz mi wyzwania, a on powiedział, pójdź do kibla i zamyśl łeb.
<laughs> Czekaj, ja mu napiszę i ja mu napiszę i
Sobie było.
G
Da.
I
Dobra, już przestań.
I. D. Nie, idź. Idź. Dobra, idź. Idziemy nam napisać. Co ja miałem napisać? Idź po my o p. Ja napisałem idź po mopa. Bo jesteś dziewczyną. Co? Ty. Ty. Dziewczyna z. Ty. Co ja? I. D, z. Idziesz.
Miłosz, nie!
Co zrobiłem? I D, z, I, E. Po. Idziesz po mopa. A gdzie? Nie, W, I, E, M, A, L, E, I, ale i, dź. Nie. O, no. Ale idź. Nie wiem, ale idź. W domu? Tak. No właśnie. No to i. No to idź. No to idę. <laughs> Miłosz, Cleverbot idzie po mopa. <laughs> Cleverbot idzie po mopa, <laughs> widzowie. I, a, tam, e, a, sz, te, go, mopa. Jak tam masz tego mopa? Ty masz chłopaka. Co? No. M, aż. Nie. Czy, y, m, a, T, E, go, m, mopa. Czy masz tego mopa? Nie mam dziewczynę ciebie. Co?
No i co pisze? Nie mam dziewczyny ciebie, co?
Mój
Masz mopa. <laughs> Tak zrobił, tak. Masz mopa. I love you. Dajmy wykrzyknik cały czas. Czemu on mi pisze po angielsku? Pisz po polsku.
Konałem.
Pisz po polsku. Sam pisz po polsku.
A nie kochasz Zenka?
No, ja, P, I, Sz, E.
Dlaczego?
Patrz. Chyba stuknięty jesteś. Noc! Ja zaraz kończę nagrywanie. Dobra, widzę, wystawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film, to też będzie bajlanda. Ja się z wami żegnam, a także cześć, na razie i pa!
I pa!